Witam serdecznie w specjalnym świątecznym odcinku bloons td 6 i na samym początku wesołych świąt i wszystkiego dobrego i zdrówka, bo to jest najważniejsze. Dzisiaj mam dla was fajny tryb, który sobie przetestujemy i wiecie, dlaczego będę grał ten tryb na Double Cash Mode? Powiem wam wprost, mam niezbyt dużo czasu, robię sobie, wiecie, zapas filmów na święta i boję się, że jeżeli nie będę grał na Double Cash Mode, to po prostu nie przejdę tego, więc wolałem sobie odpalić i na spokojnie tutaj spędzić ten czas. I mamy taką małpkę, Santa, okej, to jest <laughs> święty Mikołaj, tylko że no taki blunsowy powiedzmy. Wziąłem sobie Patfusiego, dawno w sumie nie używałem tego bohatera, a tutaj też będzie całkiem, mam nadzieję, że dobry. I gramy do 102 rundy i jest podobno jakaś duża nagroda za przejście tego, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, pomóż Mikołajowi pokonać 5 różnych bossów wysłane przez Grincha, aby uratować święta. Po tym jak Grinch ukradł wszystkie prezenty, jesteś jedyną osobą, która może uratować święta. Każdy boss, z którym się zmierzysz, będzie silniejszy i silniejszy, więc po prostu no, będziesz musiał się przygotowywać do każdej walki. I pokonanie wszystkich 5 bossów i znalezienie jakby 5 giftów. O, dostanę 10 tysięcy małpiej kasy. O kurde, czy jesteś gotowy na wyzwanie? Przyszłość świąt jest w twoich rękach. No to oczywiście tutaj są moje ręce i moje ręce pokazują teraz na kod flothar, jeżeli chcecie coś sobie na święta takiego kupić. I chwila, ta małpka, czekaj, on rzuca prezentami. Szczerze mówiąc, ładny, ładny art, okej? Nie będę nic więcej Ty! Co to są za balony? Ej, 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 ej! Czekaj, czekaj. No to ja myślałem, że to będzie lajcik, wszystko fajnie tutaj będzie działało, a okazuje się, że nie. Jejku, się przestraszyłem, przepraszam. <laughs> Ale no nie spodziewałem się czegoś takiego, także weźmiemy sobie tutaj, mam nadzieję, że kamerka, a wiecie co? Wezmę troszeczkę wyżej tą kamerkę, o, żebyśmy nie zasłaniali całego toru. I dobra, o, czekaj. Witaj żołnierzu, musimy powstrzymać Grincha przed zrujnowaniem świąt. Jeśli święta zostaną zrujnowane, kto wie, co się po prostu stanie. Okej. Czy mam jakiś wybór? <laughs> To jestem ja. No nie mam żadnego wyboru chyba. Nie. <laughs> Jejku, piękne to jest. O, tutaj, czekaj, tu mam coś włączone. Storm Storm Inactive. Czekaj, a czym jest Stone Storm? Znaczy, no ja wiem, czym jest, ale czym tutaj jest, bo naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, postawimy sobie na pewno piratów troszkę i myślałem, czy by nie postawić Megalodona, bo Megalodon zadaje mega obrażenia, jak ostatnio sobie testowaliśmy. Mam nadzieję, że widzieliście ten film właśnie. Tutaj mamy małpią syrenkę i wydaje mi się, że będę musiał na pewno iść pod farmienie, ale w ogóle widzieliście też, jakieś nowe typy balonów są tutaj, bo to jest kolaboracja pomiędzy różnymi moderami. Taka ciekawostka, że chyba 5 moderów się zgadało i zrobiło specjalnego świątecznego moda, więc jeżeli chcecie sobie w to zagrać, to ja podrzucę linka, bo jeżeli naprawdę będzie 10 tysięcy małpiej kasy, no to nie kupujcie nic z kodem flothar, to kupcie sobie po prostu, znaczy zainstalujcie tego moda, zróbcie, wykonajcie sobie tego questa i będziecie to mieli z Afryką, tylko będziecie musieli to przejść. O, w sumie, czekajcie, Nie płacę tym elfom. Nie wydaje mi się, żeby to był problem, prawda? Okej. O, cześć ludzie. Czekaj, czekaj, bo są jakieś dziwne rzeczy, ja nie jestem przygotowany, halo. Dobra, będę musiał użyć snajpera. Tak, snajper powiedzmy, że tutaj, pyk, pyk. Pyk, dobra, taki snajper niech sobie coś tam pomaga mi. O, Snowstorm started. Chwila, bo ja nawet nie zdążyłem przeczytać tamtej wiadomości. A, są balony, zobaczcie, one mają tutaj jakiś efekt dziwny. Okej, bardzo fajne to jest. Postawimy sobie kolejnego pirata. No jejku, już wiem, że może kolejny pirat. O, trzech, dobra, trzech piratów się tutaj zmieści. Weźmiemy sobie, postawimy coś takiego. Ja wiem, że miałem stawiać piratów pod dolne drzewko, żeby mi generowali kasę, no niestety. Jak widzicie, nie wszystko tutaj jest takie idealne. Okej, znowu Snowstorm started, ojejku, burza śnieżna, mamy piękne określenie na coś takiego, więc możemy sobie tego używać. I wezmę sobie, kupię, o, kupimy sobie jednego farmera. A, tylko, że ten farmer nie jest zbyt taki świąteczny, ale niech będzie. I teraz weźmiemy sobie to. O, czekaj, nowy boss się pojawił. O, nowe świąteczne bossy. Dobra, czy ja w ogóle mam z nimi szansę jakąkolwiek? O, on ma 35 tysięcy. Oj, oj, oj. Dobra, Popper Mind is approaching next round. Prepare yourself for the fight. Here is. O, dobra, dał mi 1000 dolarów. Dzięki, Mikołaju. Naprawdę, dziękuję, Mikołaju, za to, że mi tutaj to dałeś. Tylko ja nie wiem, czy ja sobie poradzę z tym bossem, bo przyznam szczerze, no nie byłem przygotowany, okej? Nie byłem, a chciałem w ogóle na świątecznej mapce też sobie zagrać, bo mówię, o, są święta, ale będzie super. No i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że będę miał z nim problem, dlatego pewnie za chwilę to zresetuję i już zagram na poważnie, ok? Bez żadnego tutaj opierdzielania się, chociaż trzeba, wiecie, wierzyć. O, wezmę sobie to, odpalę i pyk. Patfuski coś tam bije. Nie wiem, czy też nie powinienem mimo wszystko innego bohatera tutaj sobie postawić, no bo chciałem tego bałwankowego, bo żeby, wiecie, święta i tak dalej, ale patrząc na to, jak mi średnio idzie, to przydałoby się chyba coś innego. Dobra, postawię sobie tutaj tak shootera, bo to też będzie fajna rzecz. O, i mamy ile? 30 tysięcy. No, będzie problem. I słuchajcie, naprawdę nie wiem, o co chodzi, ale nie potrafię przejść tego bossa z double cash modem. Nie mówiąc już oczywiście o wyłączonym. Ta 20 runda, bo on na 20 rundzie się pojawia, po prostu mnie tak niszczy, że nic po prostu nie mogę mu zrobić, chyba że, czekaj, za każde 10% HP, które sprawdzi, okej, za każde 10 HP, które traci, on respi jakieś cukierki, ale to nie zmienia faktu, że ja nie mogę mu nic zrobić kompletnie, a mam, to jest pierwszy boss iluś tam. Dobra, idę na najłatwiejszą mapę, jaka jest i tyle. To jest, sorry, muszę to zrobić, muszę jak najdłużej po prostu, żeby ten boss tam był, chyba że jest jakaś taktyka, której po prostu na razie nie znam. Dobra, dopiero na tej mapie uda mi się to przejść i ciekawe jest to, jak sobie tutaj doczytałem, że Mikołaj będzie miał jakiegoś potężnego upgrade'a, więc zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie i uwaga, 3, 2, 1, boom! Pierwszy boss, o, okej, jesteś naprawdę bohaterem, którego święta potrzebują. Dawaj jakby dalej, pokonuj te balony i no i będą jakieś tam fajne rzeczy w skrócie. O, dodałem jakiś prezent, launcher to the shop. Czekaj, czekaj.
Chwila, chwila. O, claim gift! Okej, otworzyłeś gifta, znalazłeś w środku 100 kasy i 10 żyć, które pozwolą ci na dalszą podróż. Okej, spoko. I gdzieś tutaj miałem mieć wyrzutnie tych. No ale nie. <gasps> Ej, dobra, to jest to? Tak! Nie, czekaj, to jest to, czy to nie jest to? Snowflakes? Jakieś rzeczy są dziwne, ale czemu ja mam 22 tysiące? Ej, to coś mi się popsuło. Mam 636 tysięcy tych nagród. Wiecie co, nie będę klikał, bo boję się, że coś tutaj popsuje dosłownie. Sell snowflakes. A, i ja to sprzedaję za kasę. Dobra, bierzemy sobie tak, kupujemy farmy. Przy okazji, jak wiecie, nic się nie przebija, także trzeba to wykorzystać. I ja rozumiem, że generuję sobie te płatki śniegu i dostaję za to kasę. Dobra, spoko, fajne. Powiem wam, że kurde, to jest tak fajnie pomyślane tutaj, bo są różne mechaniki, więc po prostu zostaliśmy zniszczeni, żeby, no w skrócie te balony coś tam mówią, że no, zostały przeze mnie zniszczone. Odejdźcie balony! O właśnie, o, co ja zrobiłem? Moja postać tak powiedziała dziwnie, ale gdzie, coś, o, tu jest, dobra, tu jest wyrzutnia, sorry, nie widziałem tego. I mamy tą wyrzutnię prezentów, pyk, postawmy ją sobie. A, ona działa jak bomb shooter, a i można, co jest ciekawe, można ją ulepszać. Okej, dobra, pyk, będziemy większe obrażenia zadawali, 15, 35. Czekaj, to kosztuje kasę po prostu? Tak. Mamy a, i to mi daje pieniądze za to. Okej, fajne. <laughs> Czekaj, a nie mogę postawić kolejnej? Nie mogę postawić, czyli mogę tylko jedną. What? Dobra, to jest dziwne, to co się tutaj dzieje. Nuklearne prezenty są. I chwila, to jest za kasę. Jejku, dziwne, czuję się mega zagubiony, bo jakby ja dostaję kasę, ale chwilę później ją tracę, bo znika mi tak jakby to. Dobra, wezmę sobie to. Kolejna farma postawiona. Tak, robię farmy i pod górne drzewko, i pod środkowe, w tym sensie jako drugie drzewko, żeby każdy był zadowolony, tak? Czy my zgadniesz tą... Czekajcie. Can you guess the tower? Ok, czy uda ci się zgadnąć wieżyczkę, która wieża jest mniej efektywna, jeżeli będzie postawiona w odpowiednim miejscu na mapie? Pomimo tego, że nie ma żadnych debuffów, ani nic takiego. Szczerze? A, place down the tower. A ja nie wiem, co to za wieżyczka, czekaj. Wieżyczka, która, jeżeli postawisz ją w odpowiednim miejscu na mapie, to im dłużej będziesz ją jakby miał, tym więcej ona będzie traciła. Kurde, nie wiem, czekajcie, bo będę musiał za chwilę pomyśleć. Weźmiemy sobie to, postawimy, ok, stronger present, pyk, pyk, overload. I teraz powinienem dostawać kasę, przynajmniej tak to powinno działać. I będę miał za parę rund bossa, więc jeszcze... Ty, czekaj, mam postawić wieżyczkę. Może tack shooter? Nie, to na pewno nie będzie tack shooter. Tak, planuję, czekaj. Wieżyczka, która traci więcej, nawet i w odpowiednim miejscu na mapie. Czy to będzie... Nie, no nie. Snajper?
Nie, dobra, snajper nie, bo on też będzie miał dużo. Może wioska, farma bananów. Beast Handler, to na pewno jest Beast Handler. Nie, to na pewno nie jest Beast Handler. Kurde, to musi być coś innego. Dobra, sprzedajmy to. Może ty? Okej, chyba ja nie dostanę i tak za to żadnej nagrody. Także jeżeli wiecie, jaka to była wieżyczka, przepraszam w ogóle za moje tłumaczenie i za to, że ten odcinek jest, powiedzmy sobie wprost, mega chaotyczny, ale też nie jestem pewien, co się tutaj dzieje dokładnie. O, Snowflakes. Okej, sprzedałem za 175 snowflake'i. Czy wiesz, że święta zostały ustanowione w IV wieku? Spoko. O kurde, ty w ogóle ciekawostki mamy na temat świąt. Fajnie, bardzo fajnie. Ale ja teraz mam inne rzeczy i czekaj, ty masz tak, 240 bananów, no trochę mało kasy. A ja muszę to cały czas expić? Znaczy, czekaj, bo ja to stawiam, ale to nic ja z tego nie mam. Ty, ja nie rozumiem, jak to działa! Nie rozumiem! <laughs> Ja to ulepszam i to mi znika chwilę później, patrz. Ulepszam i jest po raz kolejny. O, dobra, teraz. Zostawię to tak, jak jest. No nie, nie wiem, o co chodzi z tym. Czy ja dostaję kasę za to jakąś dodatkową? Za te prezenty? 12 tysięcy mam. Klikam ponownie. Dobra, a jeżeli bym wziął coś takiego? Aha, za każdym razem to znika. Dobra, niech sobie będzie po prostu. Idziemy, mamy 38 rundę, więc w takim razie weźmiemy sobie, postawimy ostatnią już farmę i przejdziemy sobie, pyk, przejdziemy sobie do snajpera, ponieważ chcę postawić obrońcę wyborowego, bo wydaje mi się, że on tutaj będzie idealny. Dobra, postawimy tobie także alchemika. Ładnie i czekaj, jakie drzewko powinienem zrobić? Pam, pam, pam. A, w sumie nie mogę żadnego drzewka jeszcze zrobić, bo nie mam kasy wystarczająco na to. Ale dobrze, snajper, bij, bij jak najwięcej. Nawet wezmę, tutaj zrobię cyk, cyk. O. O Jezu, bałwaniany boss się pojawił. 15 tysięcy potrzebuję, 13, 18 tysięcy. Ty, nie mogę tego kupić? Czemu nie mogę tego kupić? Ej, dobra, to nie powinno tak to działać, że ja nie mogę kupić ulepszenia. Dobra, mistrz bomby, mocny, pyk, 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 pyk. Chyba że mam niektóre ulepszenia zablokowane. Frosty Snowballon is Chilling Force, immune to ice attacks. Ok, czyli jest odporny na ataki lodu, że tak powiem. Za każdym razem, gdy straci on czaszkę, stunuje wszystkie wieżyczki, zamraża je w miejscu. Kiedy on jest żywy... O, dobra, już widzę. Okej, dobra, spoko. Powinno nam się udać go pokonać, przynajmniej taką mam nadzieję. Chociaż nadal nie rozumiem, czemu ja nie mogłem kupić obrońcy wyborowego. No, to jest bardzo dziwne. Dobra, postawmy sobie kolejną farmę. Znaczy, tą, którą sprzedałem. To tak naprawdę nie fajnie to wyszło, ale powinienem przejść bez problemu tego bossa teraz. No bo ten snajper nawet, o tutaj ten ninja troszeczkę traci, ale no nie, raczej się uda, bo on dopiero jest na samym początku i już ponad połowę HP mu zabraliśmy. Chociaż nie, dopiero za chwilę będzie ponad połowa HP. I ostatnie, o, claim gift, dobra, dziękuję. Otworzyłeś prezent, w którym znalazłeś 5000 kasy i 100 żyć, które pomogą ci w twojej przygodzie. Dziękuję bardzo, święty Mikołaju, bardzo miło z twojej strony, że dostałem takie rzeczy i oczywiście stawiamy sobie te farmy. Dobra robota, żołnierzu, boss został pokonany. Chwila, bo muszę postawić sobie farmy przy okazji, za chwilę sobie to poczytamy. Teraz Jakby masz super progres, chociaż przypominam, na double cash mode to jest super progres, więc ja nie powiedziałbym, że to jest fajna rzecz, ale no zobaczymy, czy to się uda. Okej. By the way, my workers have arrived to help you out. Aha, czyli pracowników jakiś przyzwał. Dobra, chcę zobaczyć, gdzie są pracownicy. Nie widzę tych pracowników, albo jestem ślepy? A, chyba jestem ślepy, bo nie widzę żadnych pracowników, którzy mieli mi tutaj pomóc, a z jakiegoś powodu nie pomagałem. Dobra, i będziemy za chwilę mieli tego obrońcę wyborowego. Postawimy sobie na pewno kolce, bo kolce na bossa też są spoko, przynajmniej tak zawsze pamiętałem. I uwaga, czy mogę to zrobić? Tak, i teraz mogę kupić to ulepszenie. Mega dziwne to jest, nie wiem, czym to szło. Dobra, szybsze rzuty sobie weźmiemy. A, tu ma! Są mali pomocnicy, elfowie i oni też będą coś tam robili. Dobra, fajnie, fajnie. Dobra, spakujmy sobie te prezenty, zobaczmy, jak to ze śnieżkami. Sprzedajmy za 2000, ale czekaj, i mogę... A, nie mogę teraz tego sprzedać. Nie wiem, o co chodzi z tymi prezentami, serio. Mega dziwne to jest. Czekaj, wysłał jakiegoś massive gift boxa. Oj, fajnie. Ja byłem przekonany, że na 60. rundzie będę go miał. Make sure to pop it for the reward and do not let it leak. Aha, czyli po prostu... Czekaj, bo z tego prezentu, jak ja go niszczę, to ja dostaję nagrody jeszcze przy okazji i zacząłem sobie ulepszać farmę na troszeczkę wyższy poziom. O, uwielbiam prezenty, powiedziała moja postać. Tak, zgadza się, uwielbiam prezenty. Dobra, to teraz weźmiemy sobie, postawimy może druida w którymś... Właśnie, tylko nie wiem za bardzo, w którym miejscu. Może tutaj, pyk, pyk, pyk. Nagroda dżungli, twarde ciernie. No on sobie coś tam no mało bije. Niepotrzebnie <laughs> stawiałem tego druida. Powinienem postawić coś innego, ale zbierałem sobie teraz na... Czekajcie, na co ja zbierałem? Aha, na ninja pod piąty tier, bo on tutaj będzie idealny, ale przy okazji chciałem sobie to ulepszyć. O właśnie, widzicie, już parę farm zostało ulepszonych. Raczej ten gift na pewno zniszczymy i zobaczymy, ile kasy z niego dostanę. Chyba że ta kasa, która tutaj była na torze, to jest właśnie ta kasa, którą dostałem i nic więcej nie będę miał. Ok, massive gift, tak i zobaczmy, boom! O, claim gift, dziękuję bardzo, 5000 kaski dostałem za to. I zobaczmy, snowflakes, o, za 6000 sprzedałem, dobra. To teraz poczekam sobie tą chwilę, nie będę ulepszał farm, bo za chwilę będziemy mieli kolejnego bossa, a chcę upewnić się, że na pewno będziemy mieli, ten piąty tier, bo bez niego wydaje mi się, że będzie ciężko i tak wydaje mi się, że w ogóle tego nie przejdę. No, to teraz taki luźny wniosek, ale chciałbym się bardzo mylić. Oho, mam złe wiadomości, następny boss będzie bardzo, bardzo silny, ma 5 żyć i z każdym życiem jego HP się podwaja. I jeszcze oprócz tego staje się szybszy z każdą sekundą. Co? I dostaje 7,5 tysiąca na zniszczenie go. O, dobra, co ja mogę postawić? Co ja mogę postawić? Oj, dużo kasy dostałem. Samolot? Ty, samolot! Ja muszę samolot postawić. Tak, to jest to rozwiązanie. Cyk, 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 latająca forteca, gwałtowny ostrzał. O! A, okej, rzeczywiście mu się HP będzie tam, będzie miał coraz więcej tego. O, zabrał mi jeszcze moją kasę. Halo, stary, nie rób tego. 19, czekajcie, bo ile to kosztuje? 82. 2, 4, 6, 8. Raz, 2, 3, 4 i latająca forteca. Musi być kupiona. Mówię, straciłem na tym kasę, ale niech będzie. Dobra, i teraz sobie to weźmiemy, pyk. Musimy wydać jak najszybciej po prostu całą kaskę.
Żeby tutaj nic nie było i a, on nie ma wykrywania kamo, jeszcze ten gościu. No to stary, nie ma żadnego problemu. A, nie mogę tego, w ogóle nie mogę nic postawić za bardzo. Czyli on mi blokuje tak jakby budowanie przy okazji. Widzicie ten boss. O, znowu mi zabrał 10 kasy. Ej, zarąbiste są te bossy. Kurde, to jest tak fajnie pomyślane. Świąteczny, fajny modzik. I jeszcze jak dostanę 10 tysięcy małpiej kasy, to nie będę musiał się martwić na następny, jakby, wiecie, odcinek z Admirosem. Jak tam będą te losowe małpki i tak dalej. Dobra, mogę teraz postawić? O, mogę teraz. O, znowu mi zabrał 10% kasy. Niedobry, bardzo niedobry ten boss jest, ale powinniśmy go przejść, tak. On w ogóle rzeczywiście się robi coraz szybszy. A ile tam, ty masz już? 135 tysięcy, spoko. Ty masz ile? 177 tysięcy, no i snajper 134 tysiące, więc jak widzicie, powolutku, powolutku, ale idziemy do celu. I bossik został pokonany i dostałem prezent, 10 tysięcy kasy, dziękuję bardzo. W ogóle to jest 61 runda dopiero, ja pierdzielę. O, i za 13,5 tysiąca to sprzedałem. Dobra, także kupujemy sobie teraz od razu farmy. O, a, nie, czekaj, nie mogę kupić farm? Że mam 21 tysięcy. Dobra, nie wiem, dziwnie to jakoś tam wyglądało. Ale no farmimy. No i za dwie rundy pojawi się nowy boss, więc kupimy sobie kolczasty dywan, to na pewno. Tutaj mam wioskę, więc jest fajnie. Właśnie, wioskę powinienem też ulepszyć pod środkowe drzewko, żebyśmy mieli dodatkowego buffa. O, boję się o następnego bossa. Na razie wszystkie były dość proste, ale ten jest o wiele silniejszy niż pozostałe. O kurde! Ty, jestem Grinch Strongest Worker Employee of the Month. O, a, okej, to jest najlepszy pracownik Grincha. Mówi się Grinch? Ty, mam nadzieję, że nie przekręciłem jakoś nazwy. O, 50 tysięcy dostałem! Ty, dziękuję bardzo za 50 tysięcy, ale pyk, pyk, obrona ojczyzny, o i teraz, a i mam jeszcze umiejętność prezentu, to jest taka ciekawostka, wydaje mi się. I weźmiemy sobie, co ja powinienem postawić, bo <laughs> nie mam za bardzo pomysłu, ale i tak szybko mu w sumie zadajemy obrażenia, tak patrzę. O, weźmiemy sobie jeszcze to. Snajper, a postawię kolejnego gdzieś snajpera. Może, Nie ma za bardzo miejsca na kolejnego snajpera, tak patrzę. Wiem, ja muszę mieć małpkę pirata zrobione pod... Robimy, nie no, nie wiem czy uda, szczerze, nie wiem czy uda mi się paragon zrobić małpki pirata. Ty, czekaj, czemu moje małpki przestały tak jakby atakować przez chwilę? Co tu się stało? Dobra, czy mamy jakiś Cookie Monster, on się nazywa w ogóle ten boss? A, i widzicie, on się tak kołysze, to wtedy ja mu nie mogę tak jakby nic robić? Tak to trochę wyglądało u mnie. Dobra, pół miliona już HP mu zbiliśmy, także bardzo fajnie. Idzie to sprawnie, ale mówię, bez double cash mode'a i na normalnej mapie nie ma opcji, że ja bym to przeszedł. Także polecam, jeżeli ktoś szuka świątecznego wyzwania, zainstaluj sobie tego moda i sprawdź, czy po prostu dasz radę, czy też raczej nie. Tą małpkę jeszcze mieliśmy sprzedać i... A, nie mogę tego kupić. No to jest dziwne. To jest coś zbagowane. No bo mam 25 tysięcy. Dobra, odpalmy, cyk, cyk, cyk. Ile ma już latająca forteca? Latająca forteca ma prawie milion. Znaczy już przebija w tym momencie milion, także super. I bosik zostanie na 100% pokonany. Okej. I 3, 2, a jeszcze prezent sobie użyjemy. Jeszcze buścika, jeszcze tego i bum! A, czekaj, to on ma...
On ma jakąś kolejną formę. O nie, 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 to nie tak miało wyglądać. To nie tak miało wyglądać. Handlowe Imperium, szybko wygenerować. A, i teraz on się stał o wiele szybszy. Ja pierdzielę. A która to jest runda? Bo to... Aha, to nie jest jeszcze ostatni boss. Rozumiecie? To nie jest jeszcze ostatni boss, z którym mamy się tutaj zmierzyć. Kurde, no nie uda mi się. Nie uda mi się tego przejść, to już wiem teraz. A mnie czas goni, no nie ukrywam, że mam mały problem z tym, <laughs> żeby to ukończyć. Także, no, nie uratuję świąt, po prostu. Świąt nie będzie. Znaczy, no mówię, ja to wrzucam w pierwszy dzień świąt, więc już powiedzmy za późno, ale ja, no co to w ogóle ma być? Co to ma być? I przebił się, no. Nie wiem, jaką taktykę powinienem tutaj obrać. Może powinienem farmić pod górne drzewko i postawić paragon, bo wydaje mi się, że to wszystko tutaj o to chodziło. Ale słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli, to ja jeszcze raz spróbuję podejść do tego i po prostu weźmiemy, zminmaksujemy farmienie, zrobimy górne drzewka i tak dalej. A teraz po prostu nie mogę, ale i tak wesołych świąt wam życzę, spokojnych, zdrówka, co jest, tak jak mówiłem, najważniejsze i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro.